No, chodź to otworzysz. Otwórz sobie, Amciu. No, otwórz sobie, Amciu, tak. Co to jest, no? Amciu. No, otwórz sobie. O, o, o. Tak, tak. Ślicznie, o. I masz za to, o. Proszę. Za to sobie. No. O, to mu pasuje. No już, trochę nagrody, trochę ćwiczeń. No, otwieraj, bandzior. No. To już ci się nie chce? No chodź tutaj, Amciu. Chodź tutaj, Amciu. No chodź. Chodź tutaj. O, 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 o. No daj, daj. Daj, to ślicznie. Ślicznie. No, chodź tu, nagrodę dostaniesz. Amciu czerwony, pomarańczowy, proszę. O, ślicznie. To jest mój bandziorek.